Prosta komunikacja. Co to takiego? Czy można ją jakoś zdefiniować? Tak by można ją było zapisać w formie listy kryteriów, po to by sprawdzać, czy nasz sposób wypowiadania, pisania czy prezentowania jest prosty, zrozumiały i skuteczny. Szukałem takiej dobrej definicji, ale nigdzie nie znalazłem. W końcu stworzyłem więc swoją. To jest podcast Prosta Komunikacja, a ja nazywam się Piotr Garlej. Rozmawiamy tutaj o skutecznej komunikacji w biznesie, o prezentacjach, storytellingu i retoryce. Odcinek pierwszy. Czym jest prosta komunikacja? W październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wystąpiłem na TEDx Tomski Bridge z wystąpieniem What is Simple Communication? Prezentacja była po angielsku. W wystąpieniu tym pokusiłem się o zdefiniowanie prostej komunikacji. By to zrobić, posłużyłem się formą akronimu. To znaczy wziąłem na warsztat słowo simple, simple znaczy prosty, i każdą z sześciu liter tego słowa rozwinąłem tak, by nazwać sześć cech prostej komunikacji. Oto one. S jak structured, czyli prosta komunikacja powinna być ustrukturyzowana. I jak inclusive, musi być inkluzywna, czyli otwarta na opinie innych. M, minimalistic, czyli esencjonalna, minimalistyczna. P jak pictorial, powinna być obrazowa. L jak leading, czyli kierująca ku dalszym krokom. I E empathetic, czyli empatyczna. Taka właśnie powinna być prosta komunikacja. Przyjrzyjmy się temu zagadnieniu bliżej. S jak struktura. Dobra komunikacja to przemyślana komunikacja, a przemyślana komunikacja bierze się chociażby z uporządkowania myśli, zanim je wypowiemy. Co w takiej sytuacji jest więc kluczowe? Podczas przemawiania pauza. Tak, pomilczmy przez chwilę, zanim wypowiemy cokolwiek. Zastanówmy się, jak ułożyć kolejność wątków. Od czego zacząć? W jaki sposób opowiadać? Chronologicznie, a może zacząć od rzeczy najważniejszych? Zazwyczaj w prostej komunikacji sprawdza się formuła od ogółu do szczegółu, od rzeczy najważniejszych do mniej ważnych. Pauza daje nam więc chwilę niezbędną na obmyślenie, która z rzeczy jest faktycznie najważniejsza. Bez pauzy jest duże ryzyko, że zabrniemy w chaotyczne gadulstwo. Struktura to także porządek myśli, zgodnie z popularną w świecie dziennikarzy zasadą odwróconej piramidy.
Zgodnie z tą zasadą, najważniejsze informacje umieszczajmy na początku, a potem przechodźmy do szczegółów. Zanim więc powiemy, o ile procent wzrosła lub spadła nasza sprzedaż, powiedzmy ogólnie, czy jest dobrze, czy jest źle. Nadajmy ramy całemu komunikatowi w jednym prostym zdaniu. Na przykład, mimo trudności na rynku, nasza sprzedaż w poprzednim roku była najlepsza w naszej historii. I dopiero potem omawiajmy szczegółowo poszczególne wątki. Błąd zaczynania od środka, czyli od szczegółów, szczególnie może drażnić, kiedy jako odbiorcy z niecierpliwością wyczekujemy konkluzji. Na przykład dzwoni do nas policjant i mówi: dzień dobry, z tej strony policja. Dzwonię w sprawie pana syna. Jechał samochodem i niestety mam dla pana nieprzyjemną wiadomość. Otóż dziś rano, kiedy patrolowaliśmy okolice... I po tych słowach od razu w naszej głowie zaczyna się kłębić najstraszniejsza myśl. Wypadek? Czy żyje? Co się mu stało? Zaczynać powinniśmy nie od początku, ale od rzeczy najważniejszych. A zgodnie z takim podejściem informacja policjanta powinna brzmieć: Dzień dobry, dzwonię z policji w sprawie pana syna. Proszę się nie martwić, jest cały i zdrowy, ale zatrzymaliśmy go, bo jechał pod wpływem alkoholu. No cóż, taka informacja, choć bardzo nieprzyjemna, nie tworzy stresu wywołanego niepewnością, bo otrzymaliśmy najważniejszą informację już na samym początku. Inny przykład. Ostatnio odwiedziłem muzeum, w którym była wystawa poświęcona eksploracji kosmosu. Byłem z moim sześcioletnim synem, który jeszcze nie jeździ samochodem, i największe wrażenie zrobiła na nas replika jednej z pierwszych rakiet kosmicznych. Kiedy podszedłem do opisu i przeczytałem pierwsze zdanie, wpadłem w konsternację. Brzmiało ono mniej więcej tak. Konstrukcja waży kilkaset kilogramów i wykonana jest z rzadkich metali. Czy naprawdę tak powinno brzmieć pierwsze zdanie jakiegokolwiek komunikatu? Ile waży i z czego została zrobiona konstrukcja? Nie zaczynaj swoich wypowiedzi od mało znaczących detali. Początek wypowiedzi to moment, kiedy musisz uchwycić uwagę odbiorców. Przedstaw więc im od razu na początku ogólne sformułowanie, ważną tezę, twoją intencję bądź powód, dlaczego odbiorcy powinni cię wysłuchać. Jak powinien zatem brzmieć opis w muzeum? Mniej więcej tak. Tak wygląda pierwsza rakieta, którą wystrzelono w kosmos. I tyle. Jest to krótkie sformułowanie, które definiuje, czym dany obiekt jest, a jednocześnie momentalnie wywołuje zainteresowanie i chęć czytania lub słuchania dalej. O to chodzi w dobrze ustrukturyzowanym komunikacie na samym początku.
Obojętnie jaką wypowiedź chcesz dać, zatrzymaj się na moment. Zastanów się, jak ją ustrukturyzujesz. Co powiesz na początku? Powiesz pierwszą rzecz, jaka przyjdzie ci do głowy? Stop. Zastanów się, co jest ważne w tej wypowiedzi. Może warto to umiejscowić na samym początku. Zastanów się, w jakiej kolejności uszeregujesz argumenty w środkowej części wypowiedzi. Czy w kolejności od tego, który pierwszy przyszedł ci do głowy? Nie. Uporządkuj je od najważniejszego do najmniej ważnego. Na tym polega strukturyzowanie. I jak inclusive, czyli jesteśmy w obrębie słowa simple, przechodzimy do drugiej litery, było S jak struktura, teraz I jak inclusive. Koncepcję inkluzywnej komunikacji bardzo dobrze przedstawił David Marquet w swojej książce Język przywództwa. Choć sam Marquet nie używał słowa inkluzywna, to dla mnie to słowo najlepiej opisuje jego podejście. David Marquet, zanim odszedł na emeryturę i zaczął pisać książki, był kapitanem okrętów podwodnych. Pewnego dnia przydzielono mu dowództwo najgorszego okrętu w całej marynarce wojennej U S A. Okręt nazywał się Santa Fe. Pierwszego dnia na tym najgorszym statku wydał rozkaz, który wprawił w osłupienie całą załogę. Kiedy płynęli, zlecił włączenie drugiego silnika. Pierwszy oficer bez mrugnięcia okiem przekazał rozkaz dalej. Włączcie drugi silnik. Kolejny oficer przekazał dalej i tak dalej w dół drabiny decyzyjnej. I dopiero po chwili jeden z tych oficerów odważył mu się powiedzieć: Panie kapitanie, ale na naszym okręcie jest tylko jeden silnik. To było doświadczenie, które całkowicie zmieniło sposób pracy, podejście i komunikację Davida Marquet. Z autorytarnego dowódcy stał się liderem, który dba o to, by każdy miał swój udział w procesie decyzyjnym. Z komunikacji ekskluzywnej, wyłączającej z dyskusji większość członków zespołu, przeszedł na komunikację inkluzywną. Taką, która zachęca nie tylko do tego, by każdy zabierał głos przy podejmowaniu ważnych decyzji, ale też do tego, by każdy miał mniej więcej tyle samo czasu na wypowiedź, by każdy miał ten sam wkład w podjęcie decyzji, którą to decyzję podejmował oczywiście dowódca, ale zasięgał opinii zespołu. Oto więc dwie ważne lekcje z inkluzywnego podejścia do komunikacji według Davida Marquet. Lekcja pierwsza. Im więcej osób włączysz do dyskusji, tym będziesz mieć więcej różnych perspektyw i tym lepsze decyzje będziesz mógł podejmować. Adam Grant podsumował to w ten sposób. Konsensus daje ci komfort, ale to różnice w poglądach czynią cię mądrzejszym.
Lekcja druga. Nie zadawaj binarnych pytań. Binarne pytania to takie, na które można odpowiedzieć tak lub nie. Czyli zamiast to co, rozpoczynamy ten projekt? Zapytaj w skali od jeden do pięciu, jak bardzo jesteście za tym, by rozpocząć ten projekt? Pierwsze pytanie jest sugerujące. Jeśli zadaje je szef, to oczywiste jest, że mało osób się takiej sugestii sprzeciwi. No to co, rozpoczynamy ten projekt? No oczywiście, że wszyscy pokiwają głowami i powiedzą tak. Ale jeśli zapytamy inaczej, jeżeli zapytamy otwarcie, w skali od jeden do pięciu, jak bardzo jesteście za tym, by rozpocząć ten projekt, to wtedy pytamy o prawdziwe odczucia. Nie sugerujemy nic, tylko uzyskujemy mniej więcej wiarygodne opinie, a to da nam szerszy ogląd na sprawę. Zamiast macie jakieś pytania? Zapytaj, jakie macie pytania? Zamiast jesteście pewni? Zapytaj, jak bardzo jesteście pewni? Na ile procent? Zamiast czy to ma sens? Zapytaj, czego nie dostrzegamy? Włączaj więc do dyskusji każdego, kto w niej uczestniczy. Nie pozwól na to, by większość słuchających była biernymi potakiwaczami. To niebezpieczne podejście. M jak minimalistic, czyli trzecia litera w akronimie SIMPLE. Minimalizm to esencja prostej komunikacji. Prosta komunikacja musi być krótka, minimalistyczna, esencjonalna. Proces jej tworzenia porównać można do rzeźbienia. Istotą rzeźbienia jest nie to, że dodajemy kolejne warstwy, ale że ociosujemy bryłę z elementów niepotrzebnych, po to, by zostało tylko to, co najważniejsze. Piękna rzeźba, esencja. Mój absolutnie ulubiony cytat to słowa niemieckiego malarza Hansa Hoffmana. Umiejętność upraszczania polega na eliminowaniu wszystkiego, co niepotrzebne, po to, by to, co niezbędne, mogło dobrze wybrzmieć. Usuwajmy więc wszelkie mało istotne wątki z naszych wypowiedzi, tekstów i prezentacji. Pozostaw tylko to, co najważniejsze. Dzięki temu twoi odbiorcy zapamiętają dokładnie to, co istotne, a nie co mało ważne. Skąd masz wiedzieć, co zostawić z twojego komunikatu, a co wyrzucić? Ważna jest intencja, cel.
Każdą pracę zaczynaj z wizją końca. To maksyma nieśmiertelnego poradnika Stephena Coveya Siedem nawyków skutecznego działania. I od tego też zacznij rozmyślanie nad tym, jak powinna wyglądać twoja wypowiedź. Jaką masz intencję? Co chcesz uzyskać? Jaki masz cel? Dzięki jasno określonej intencji będziesz wiedzieć, który wątek pomoże ci ten cel osiągnąć, a który nie. I wtedy te niepotrzebne wątki możesz z czystym sumieniem wyrzucić. Usuwaj więc, eliminuj, skracaj. Bądź szczególnie bezlitosny dla wątków mało istotnych, wypełniaczy takich jak yy, albo pustych sformułowań takich jak szczerze mówiąc i wiesz, albo prawda, które powtarzane są zbyt często w naszych wypowiedziach. Jeśli masz zaplanowanych trzydzieści minut na prezentację, spróbuj wygłosić ją w dziesięć minut. Kolejne dziesięć minut pozostaw na pytania i odpowiedzi, a pozostałe dziesięć podaruj odbiorcom w prezencie. Na pewno to docenią. W czasach, gdy najcenniejszym zasobem nie są pieniądze, a czas, szanujmy go. Tworząc więc jakikolwiek komunikat, zwracaj uwagę na to, by zająć swoim odbiorcom jak najmniej czasu, pilnując jednocześnie oczywiście, by twój przekaz był skuteczny. P jak pictorial, czyli kolejna litera w akronimie SIMPLE. Pictorial znaczy obrazowy. Skuteczna komunikacja to taka, która jest dla odbiorców przede wszystkim zrozumiała. Ale jak sprawić, by odbiorcy lepiej rozumieli Twoją komunikację? Jedna z zasad: nie używaj abstrakcji. Posługuj się konkretnymi przykładami. Używaj wyrazistych, ale i prostych metafor i analogii. Krótko mówiąc, mów tak, by odbiorca to sobie zwizualizował. By w jego głowie powstał bardzo konkretny i wyrazisty obraz tego, co chcesz mu przekazać. Jak myślisz, która forma komunikatu będzie dla ciebie bardziej przystępna? Opisowa. Kobieta w stroju z szesnastego wieku, z włosami gładko zaczesanymi na boki, prawą dłonią złożoną na lewym nadgarstku oraz nie za dużym dekoltem uśmiecha się w sposób tajemniczy i dostojny. Czy może będzie to forma obrazowa, gdy pokażę ci obraz Monalizy? Obraz jest wart więcej niż tysiąc słów. To stara i uniwersalna prawda. Mówienie obrazowym językiem to coś więcej niż wspieranie się wizualizacjami podczas prezentacji. Tak, wizualna komunikacja w postaci zdjęć, ikon, wykresów, diagramów to dobry trop, pomaga zrozumieć przekaz lepiej. Ale równie ważne jest to, by twój język był nacechowany obrazowymi słowami i sformułowaniami.
Na przykład ja o sobie mógłbym powiedzieć: mam ambicje być jednym z czołowych ekspertów od komunikacji i prezentacji na świecie. Okej, brzmi to mocno, ale podejrzewam, że nie jest to na tyle charakterystyczne, by wryły się te słowa w twojej pamięci jakoś. Ale teraz powiem inaczej. Mam ambicje być Rogerem Federerem świata komunikacji i prezentacji. Okej, nie używam myszki backhandem, nie noszę takich drogich zegarków, no ale przynajmniej też jestem brunetem, czego teraz nie widzisz. I też traktuję swoją pracę jako rzemiosło, którym chcę zachwycać wszystkich na świecie. Czy nie będziesz teraz patrzeć na mnie przez pryzmat tego porównania do Federera? Myślę, że jest duża szansa. Inny przykład. Możesz powiedzieć w ten sposób. Nasza firma przechodzi teraz trudny okres spowodowany wieloma nieprzewidzianymi czynnikami zewnętrznymi i w związku z tym musimy podjąć kilka kluczowych decyzji. Ok, a teraz inaczej. Nasza firma jest na rozdrożu. I od razu wizja rozdroża zwizualizowała się w umysłach odbiorców. Widzą to, czują i rozumieją dramatyzm sytuacji lepiej. Czy nie brzmi to mocniej niż sztampowe sformułowanie opisowe? Moim zdaniem dużo mocniej. Słowa potrafią malować obrazy, trzeba je tylko odpowiednio dobrać do swoich wypowiedzi. Takie obrazowe sformułowania to skróty myślowe. Przyspieszają rozumienie i działają jak natychmiastowe rozwiązanie zagadki, podane gotowe, na tacy. Zamiast więc długich zdań opisujących daną sytuację, użyj prostej metafory obrazowej. Ona wyjaśni znacznie więcej i to w krótszym czasie. Jednocześnie takie obrazowe sformułowania mają wydźwięk emocjonalny, a wszystko, co związane z emocjami, daje gigantycznie większe szanse na zapamiętanie. L jak leading, czyli kolejna litera w akronimie SIMPLE. Leading, czyli kierująca, kierująca ku dalszym krokom albo kierująca do celu. W marketingu mówi się, że zwieńczeniem komunikatu powinien być call to action, czyli wezwanie do działania. Oznacza to, że koniec komunikatu reklamowego powinien zachęcać odbiorców do określonego działania. Na przykład przyjdź i dowiedz się więcej. Sprawdź w swoim sklepie albo zadzwoń i zapytaj o ofertę już dziś. To dosyć sztampowe sformułowania kierujące, ale działają. Są bardzo skuteczne. Nieskuteczne komunikaty przedstawiają jedynie informacje. Skuteczne przedstawiają informacje, a do tego od razu wskazują, co z tą informacją odbiorca powinien zrobić. Czyli informują i kierują.
W codziennej komunikacji biznesowej bardzo często tego rodzaju sformułowań kierujących brakuje. Pisze ktoś do ciebie maila, czytasz go i po przeczytaniu orientujesz się, że w ogóle nie wiesz, co ta osoba chciała ci przekazać. Pisząc jakikolwiek komunikat, pokieruj więc odbiorcą, czego od niego oczekujesz. Co chcesz, żeby zrobił. Napisz lub powiedz o tym wprost. Na przykład kończąc swoją prezentację możesz powiedzieć: a teraz chciałbym, by każdy z Was wdrożył określony wycinek naszego projektu. I możesz przedstawić agendę dalszych działań z konkretnym podziałem, kto i w jakim terminie powinien daną aktywność wykonać. W mailu nie pisz: szukam danych dotyczących sprzedaży z ostatniego kwartału. Lepiej napisz: prześlij mi proszę dane dotyczące sprzedaży z ostatniego kwartału. Brakuje mi ich do wykonania aktualnego raportu. W pierwszym przykładzie jest jedynie informacja, że szukasz. W drugim jest zarówno informacja, jak i sformułowanie kierujące. Proszę, prześlij mi. E jak empathetic, czyli kolejny rozdział w akronimie SIMPLE, prosta komunikacja. Empatyczne. O co tutaj chodzi? Komunikacja skuteczna musi być empatyczna. Chodzi tu o szacunek. Szacunek w słuchaniu, jak i mówieniu. Przypomnij proszę sobie, kiedy ostatnio ktoś do ciebie mówił. O czym wtedy myślałeś, myślałaś? Odpowiedź A. O tym, co twój rozmówca akurat mówi. B. O tym, co mu za chwilę odpowiesz. A może C. O tym, co będziesz jeść na obiad, albo o innych niebieskich migdałach. Jeśli twoja odpowiedź brzmi A, czyli myślisz o tym, co twój rozmówca akurat mówi, to gratuluję. Jesteś empatycznym słuchaczem albo słuchaczką. Jeśli odpowiedziałeś albo odpowiedziałaś C, czyli myślisz o zupełnie niebieskich migdałach, no to fatalnie. Większość osób, o ile odpowiada szczerze, wskazuje na odpowiedź B, czyli kiedy słuchamy, to zazwyczaj myślimy o tym, co za chwilę temu naszemu rozmówcy odpowiedzieć. Niestety przestaliśmy słuchać uważnie. Kiedy nasz rozmówca mówi, to najczęściej właśnie zastanawiamy się, co mu odpowiedzieć, co za chwilę mu będziemy my mówić, kiedy jemu zamkną się usta. Szukamy słów, szukamy jakichś ciekawych opowieści, którymi moglibyśmy się pochwalić. Nastawieni jesteśmy na przekaz jednostronny, na odbicie piłeczki. Czasami wręcz przerywamy rozmówcy w połowie zdania, bo znamy odpowiedź na jego pytanie, którego jeszcze on nie ukończył. W efekcie dochodzi do szeregu nieporozumień. Nie potrafimy zbudować dobrej relacji z naszymi rozmówcami. W zespołach nie ma dobrej współpracy, bo każdy jest nastawiony na to, by mówić o sobie. Ja, ja, ja.
I patrzeć zawsze przez pryzmat swojego ego. Prosta komunikacja to mniej mówienia, ale więcej treści. Ale też mniej mówienia, więcej słuchania. Kiedy mówisz, powtarzasz jedynie, co już wiesz. Kiedy słuchasz, uczysz się. Szacunek w słuchaniu to jedno, ale ważny jest też szacunek podczas mówienia. U rabina Szarmy znalazłem kiedyś świetną sugestię odnośnie trudnego feedbacku. Powiedzieć możesz wszystko, nawet najgorszą rzecz, o ile tylko będzie to powiedziane z szacunkiem do rozmówcy. I ta rada działa naprawdę cuda. Kiedy ktoś w twoim zespole nie dowozi i trzeba taką osobę zmotywować lub zdyscyplinować, możesz powiedzieć w ten sposób. Słuchaj, wiem, że się starasz. Wiem, że zależy ci na tej pracy. Widzę też, że twoje starania nie przynoszą takich rezultatów, jak powinny. Kiedy inni realizują plan lub go przekraczają, ty wykonujesz jedynie pięćdziesiąt procent tego planu. Zastanówmy się teraz, co dalej. Czy popełniasz jakiś kluczowy błąd, a może jesteś na niewłaściwym miejscu i lepiej byś się realizował w zupełnie innej roli. Porozmawiajmy szczerze. Czy byłoby to brakiem szacunku? Absolutnie nie. Powiedziałem stanowczo, ale z szacunkiem. I o to chodzi właśnie w prostej komunikacji. By nie owijać w bawełnę, by mówić wprost, by mówić czasem trudne rzeczy, ale zawsze zachowując szacunek do rozmówcy. Oto więc moje zasady prostej komunikacji. Simple Communication, czyli Structured, Inclusive, Minimalistic, Pictorial, Leading i Empathetic. Czyli prosta komunikacja powinna być ustrukturyzowana, inkluzywna, minimalistyczna, obrazowa, kierująca i empatyczna. Nie oznacza to, że dobra komunikacja musi zawierać wszystkie te elementy. Czasami się tak nie da, ale to pewien drogowskaz, podpowiedź i lista rekomendacji. Nie uczono nas tego w szkołach i bazujemy na złych nawykach wypracowanych przez lata. Co chciałbym mocno podkreślić, prosta komunikacja nie konkuruje ze storytellingiem. Tak naprawdę oba te tryby współpracują ze sobą. Są komplementarne. Marzy mi się, by o prostej komunikacji powstało tyle samo książek, co o storytellingu. By o prostej komunikacji mówiono na konferencjach, by uczono na szkoleniach biznesowych, a nawet w szkołach. Wierzę, że tylko wtedy będziemy sprawnie się komunikować, a to może znacząco podnieść jakość funkcjonowania nas wszystkich, jakość funkcjonowania firm, ale też poprawić może relacje między nami, a nawet może czyjeś życie uratować.
Jeśli temat ten Cię zainteresował, zapisz się na mój newsletter na stronie studio myślnik prezentacji kropka p l ukośnik newsletter. A jeśli chcesz zostać mistrzem lub mistrzynią komunikacji, zapytaj mnie o szkolenie dla Ciebie lub Twojego zespołu. Do usłyszenia.